Otóż, proszę Państwa, kilka dni temu brytyjskie BBC wyemitowało skandaliczny film obrażający Polaków, przedstawiający nasz kraj jako obszar antysemicki, którego nie warto odwiedzać. Po interwencjach, po fali oburzenia w naszym kraju nie widać żadnej skruchy u przedstawicieli tej oglądanej brytyjskiej stacji. Proszę Państwa, wczoraj jedna z dziennikarek amerykańskich, która publikuje między innymi w New York Post i Wall Street Journal, napisała, że Polacy wymordowali miliony Żydów, że są współodpowiedzialni za Holokaust i że Obama tak naprawdę nie ma za co przepraszać. Otóż, proszę Państwa, ponadto w zeszłym roku blisko 100 razy w różnego rodzaju prasie światowej użyto określenia polskie obozy koncentracyjne bądź polskie obozy śmierci. Pytanie, jak długo mamy zamiar na to spokojnie patrzeć? Pytanie, jak długo mamy zamiar tolerować tego typu zachowania?